Witam, Tomasz Chmielewski, benchmark.pl, tvtest.pl. Przede mną Sony 55A1, czyli najbardziej przystępny telewizor OLED japońskiej firmy. I chciałem Wam pokazać, jak działa najnowsza wersja Androida 7.0, czyli Nougat. Zajrzyjmy najpierw do ustawień. Jak widzicie, już ustawienia nie wypełniają całego ekranu, tylko zajmują jego prawą część, co jest wygodne, ponieważ gdybyśmy akurat oglądali program telewizyjny, moglibyśmy częściowo widzieć, co się dzieje na ekranie. Wejdźmy do informacji. Proszę bardzo, wersja 7.0. Jest wiele nowych funkcji, z których chyba najciekawszą jest to, gdy przyciśniemy przycisk Home na pilocie i przytrzymamy go, wyświetla nam się zestawienie aplikacji, które są obecnie uruchomione. Jak widzicie, mam tutaj uruchomionego w tle YouTube'a, no także program telewizyjny oraz aplikację do tworzenia filmów wideo. Zajrzyjmy może na YouTube'a. Jak widzicie, przełączanie się działa sprawnie. Oczywiście mogę z tego widoku zamykać też aplikację. Klikając w dół na krzyżyk pojawia się napis zamknij. Zamykam, zamykam, zamykam. W ten sposób możemy łatwo usuwać niepotrzebne aplikacje z pamięci <clears throat> telewizora. Inną funkcją, którą chciałem pokazać, jest nowe menu ustawień obrazu, to znaczy nieco zmodyfikowane. Ok, wejdźmy może do YouTube'a. Tutaj akurat mamy utwór odtwarzany z YouTube'a. Wchodzę przez przycisk Action Menu do ustawień obrazu. Jak widzicie, też są one graficznie zmodyfikowane, zajmują prawą część ekranu, ale mniejszą część niż poprzednio. Czcionka ma dużo mniejszy rozmiar. Jest to wszystko dopracowane, ładniejsze, zgrabniejsze. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w poszczególnych kategoriach. Kategorie się nie zmieniły. Jasność, nasycenie. Tu jest oczywiście błąd, powinny być kolory.
Czystość, ruch, tutaj też się nic nie zmieniło. Zniknęły jedynie chyba opisy, nie, opisy są tutaj, konwersje IP i tak dalej, opisy zostały, ale też one wymagają pewnych zmian. Jak widać, to menu ustawień obrazu jest mniejsze, zgrabniejsze. Moim zdaniem krok w dobrym kierunku. Kolejną zmianą, chyba najważniejszą, na którą czekało wielu, wielu użytkowników, jest możliwość podłączenia słuchawek Bluetooth. Wejdźmy do ustawień. <clears throat> Wchodzimy do ustawień Bluetooth. Dodajemy urządzenie. Ja przy okazji sobie włączę słuchawki, które mam pod ręką. Telewizor szuka akcesoriów. I są słuchawki AKG Y50BT, czyli Bluetooth. Parujemy. Troszkę to oczywiście potrwa. Sparowane. Pojawia się komunikat, podłączono urządzenie audio Bluetooth A2DP. A2DP to oznaczenie protokołu. Wyjdźmy teraz z tego z ustawień obrazu, wejdźmy do YouTube'a. Jak widzicie, w lewym dolnym rogu pojawił się taki mały głośniczek. Oznacza to, że podłączone są słuchawki. Ja je teraz wyłączę. Odłączono urządzenie audio Bluetooth A2DP. Co się stanie, gdy je ponownie włączę? Podłączono urządzenie. Jak widzicie, wystarczy raz sparować, potem urządzenie podłącza się już bardzo szybko. I te 5 nowych funkcji, które Wam pokazałem, moim zdaniem są jednymi z najbardziej przydatnych. Pozostałe funkcje opisuję w artykule, w którym jest też zamieszczony, osadzony ten plik wideo. Dziękuję, to tyle.